Dzień dobry, Daniel Święciński, TVP Info. Panowie, dlaczego unikaliście odpowiedzi na trudne pytania i dlaczego do tej pory nie przyjmowaliście zaproszeń do Telewizji Polskiej?
Ale ja widzę, że redaktorzy, czy może nie, pracownicy TVP Info się zmieniają, ale pytania cały czas pisane na Nowogrodzkiej. No dobrze, więc odpowiadamy panu z pełną odpowiedzialnością. Na każde pytania odpowiadamy pod warunkiem, że są zadawane przez dziennikarzy. Nie będziemy odpowiadać na pytania polityków PiSu albo pytania przygotowane przez polityków PiSu, dlatego że to oni powinni tłumaczyć się opinii publicznej z tego, co zrobili w Polsce. Telewizja publiczna, szanowny panie, to była 8 lat temu. Dziś jest radiowęzeł pisowski. I pan, nie wiem, czy to pana uraża, czy nie, jeżeli tak, to bardzo mi przykro z tego powodu, pan jest pracownikiem radiowęzła z Nowogrodzkiej. To Kaczyński jest pana prezesem. I to jest ten wielki dramat. Ja nadal i będę pytał każdego dnia, jak państwo będziecie przychodzić na nasze konferencje prasowe, ile czasu poświęciliście aferze wizowej? Jaki materiał o tym zrobiliście? Czy zadaliście jakiekolwiek pytanie Kamińskiemu, Kaczyńskiemu, Morawieckiemu, Czarnkowi o tą aferę? Czy przygotowaliście chociaż jeden króciutki materiał w dzienniku telewizyjnym, który naprawdę przebija to, co działo się za czasów słusznie minionych? Czy cokolwiek w tej sprawie zrobiliście? I pan się mnie pyta, czy ja odpowiadam na pana pytania? Pan się naprawdę mnie pyta? Ja się pana pytam, komu pan służy? Polakom, czy służy pan funkcjonariuszom i kacykom władzy?
Ja bym chciał tylko jeszcze, jeśli mogę, jedną rzecz, bo jeżeli chodzi o TVP, to jest bardzo rzecz istotna. W roku 2015 i wcześniej Telewizja Polska należała do wszystkich. Każdy może sprawdzić statystykę również na stronach telewizji publicznej i zobaczyć, że wszystkie partie polityczne, stowarzyszenia miały dostęp do telewizji publicznej i każdy mógł wyrazić tam swój pogląd. Od 2015 roku, od 2016 roku Telewizja Polska stała się ściekiem. Stała się systemem, który niszczy całe grupy społeczne. Pielęgniarki, lekarzy. Ktokolwiek zadrze z tą władzą, jest niszczony przez telewizję publiczną. Ale w 2015 roku Telewizja Polska miała zysk. To była instytucja, która przynosiła zysk polskiemu państwu i samej spółce na poziomie 150 milionów złotych. Dzisiaj to jest strata w wysokości 3 miliardów złotych. 3 miliardy złotych idzie na takie incydenty jak dzisiaj z przewodniczącym Tuskiem pod Telewizją Polską, a te 3 miliardy złotych mogły iść na leczenie polskich dzieci. W tym czasie rodzice muszą się na zrzutkach składać, żeby starczyło na leki, na choroby rzadkie, na nowotwory. To jest wstyd, który wy za sobą niesiecie. Chciałbym, żeby pan to wiedział, że telewizja publiczna została zniszczona przez was. Jeżeli pan pyta o pytania, to nie są trudne pytania, to są pytania z tezą. To są pytania, które mógłby zadawać Kowalski, ten Kowalski w programie publicystycznym, bijąc się z innym posłem na argumenty. Ja jestem w stanie taką argumentację przyjąć.
Ale pan jest funkcjonariuszem publicznym, który bierze pieniądze od obywateli, niezależnie od tego, na kogo ci obywatele głosują, bo pan jest finansowany z podatków polskich obywateli. To, co zrobili dziennikarze, patodziennikarze Telewizji Polskiej, to jeden z największych skandali. I powiem panu, że zapowiadał pana prezes, czyli Kaczyński, że w Polsce z TVP zrobi się BBC. To ja panu powiem, że to jest Russia Today. Że TVP to jest dzisiaj Russia Today. I Russia Today może się od was uczyć propagandy, bo jeszcze nikt nie zrobił tak wiele złego w tak krótkim czasie, żeby niszczyć całe grupy społeczne w Polsce jak TVP. Adamowicz to jest oczywiście sztandarowy przykład. Wszyscy pamiętamy, jak ten patodziennikarz, który biegał za nim z tą kostką. Wszyscy pamiętamy incydenty z Owsiakiem, wszyscy pamiętamy to, co się stało. I panu powinno być wstyd za to, że pan w tej instytucji pracuje. Ja rozumiem, że pan jest dzisiaj po drugiej stronie mikrofonu, ale jest pan jedną z osób, które pokazywałem publicznie i chciałbym, żeby pan po prostu kiedyś, któregoś dnia, jak pan rano się goli, spojrzał w lustro i odpowiedział sobie, czy warto. Bo ten system, który dzisiaj działa, się skończy. To nie jest tak, że to będzie trwało zawsze. I nie chodzi o pana przyszłość, bo to jest pana sprawa, ale chodzi o jakąś moralność, etykę zawodową, o to, czy naprawdę warto robić to, co pan robi. Czyli działać po prostu na pilota jakiegoś polityka. Wtedy, kiedy pan, rozumiem, kiedyś, jak wchodził do tej pracy, chciał zostać prawdziwym dziennikarzem, który zadaje trudne pytania zarówno władzy, jak i opozycji. Nie mam nic przeciwko, żeby pan mi zadawał trudne pytania, ale niech pan zada trudne pytanie Wawrzykowi, Rałowi. Ja nie widziałem ani jednej interwencji Telewizji Polskiej w tej sprawie. Mamy tutaj dziennikarzy ze wszystkich redakcji. Ile afer wykrył TVN? Ile afer wykrył Onet, Wirtualna Polska, Polsat? Przecież to są telewizje, portale, które działają w interesie publicznym. Co wy zrobiliście w interesie publicznym? Że pokazujecie władzę jako jedną stronę medalu, tylko władzę, która jest świetna, że jest najlepsza na świecie, że nie ma żadnych afer, że Misiewicz był super, że Macierewicz jest genialny, że nikt nie niszczył polskiej armii, nie zwalniał polskich oficerów. To jest dzisiaj coś, nad czym pan się powinien zastanowić. Na każde trudne pytanie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, tylko bądźcie chociaż trochę raz w życiu obiektywni.
No to ja też przypomnę, że panowie są wybrani przez naród i to
Mogę, tak?
Proszę.
waszym obowiązkiem jest, aby wypowiadać się dla mediów, dla dziennikarzy, dla mediów oczywiście, dla Telewizji Polskiej
Dla mediów. Dla mediów.
Dobrze, to
również.
Poczekaj, Czarek, bo to będzie druga runda wideo.
odpowiem chętnie. Znaczy, telewizja rządowa stała się telewizją antynarodową, to wszyscy widzimy. Nikt tak nie dzieli polskiego narodu, nikt tak nie dzieli polskiego społeczeństwa, jak ta propaganda, która się leje, propaganda nienawiści każdego dnia z mediów rządowych. Ale pan zapytał o to, dlaczego nie chodziliśmy do TVP. Skoro pan nie wie albo udaje, że nie wie, to mam ten smutny obowiązek przypomnieć o tym fakcie. Mianowicie kilka miesięcy temu telewizja rządowa, media rządowe, funkcjonariusze mediów rządowych brali udział w haniebnym spektaklu szczucia na rodzinę pani poseł Magdy Filiks.
I doprowadziliście do śmierci jej dziecka, jej syna. Macie w tym swój udział, macie krew na rękach i w proteście przeciwko temu, że nie cofacie się przeciwko niszczeniu dzieci ze względu na interes polityczny, od wielu miesięcy nikt z parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej nie był w TVP1, nie był w TVP Info. Dziś ta sytuacja się nie zmieniła. Czy nadal mamy w sercach poczucie, że do tej śmierci się przyczyniliście? Z drugiej strony wiemy, że za 25 dni są wybory i część Polaków nie zna prawdy o tym, co się dzieje w Polsce, bo jest skazanych na telewizję rządową. Dlatego zatykając nos, pójdziemy do TVP po to, żeby te słowa prawdy na waszej antenie wybrzmiały.
Jeszcze jedno pytanie. Dziś kolejny odcinek serialu dokumentalnego Reset. Czy będziecie panowie oglądali?
To ja panu odpowiem na to. Nie, nie oglądam propagandowych gadzinówek przygotowywanych na zlecenie Nowogrodzkiej. To jest po pierwsze. Po drugie, pan nam mówi o naszych obowiązkach. Naszym obowiązkiem jest pokazywać, co za pieniądze Polaków robi radiowęzeł z Nowogrodzkiej. I każda taka konferencja jest doskonałym przykładem, aby pokazać, jak wy się zachowujecie. Dzisiaj cała Polska widziała, jak zachowywał się jeden z waszych czołowych funkcjonariuszy. Nie powiem tutaj dziennikarz, bo to funkcjonariusz. Osoba, która przyszła zakłócać konferencję lidera jednej z partii opozycyjnych. Wie pan co? Kolega mówił, że wy jesteście, że od was Russia Today mogłaby się uczyć. Od was się wszystkie reżimy mogły uczyć. Przecież to, co wy wyprawiacie, to są standardy z jakichś kompletnie, z jakichś demoludów, skrajnych demoludów. Pan naprawdę nie widzi tego, że takie zachowania pana Rachonia, który w sposób siłowy stara się wedrzeć na konferencję prasową lidera partii opozycyjnej, to jest po prostu wstyd? Pan naprawdę chce tego bronić? Wie pan, ja wiem, że wasi pracownicy kiedyś przebierali się w dziwne stroje imitujące, no, sam pan wie dokładnie co, i wy się nic nie zmieniliście. Znaczy, może macie trochę lepsze garnitury dzisiaj, bo zarabiacie, wyprowadzacie gigantyczne pieniądze. I to jest kwestia tego, na co wy zasługujecie i co wy robicie dla polskiego społeczeństwa. Naszym obowiązkiem jest odpowiadać na pytania dziennikarzy, tylko wy nie jesteście dziennikarzami. Rozumie pan?
Konferencje chyba są po to, żeby dziennikarze mogli zadawać pytania.
Pan nie jest dziennikarzem. Pan jest funkcjonariuszem PiSu.
Posłuchajmy, może są pytania dziennikarzy.
Jak mogę pana zapytać i poprosić, żeby pan okazał swoją legitymację, ale legitymację pisowską. Wtedy będzie wszystko jasne.